Dzisiaj przedstawię odcinek, pokażę stronę, skąd jak najszybciej i jak najłatwiej pobrać Minecraft Pocket Edition. No tak. Pewnie będzie Face parę gejów śmierdzi, myjesz się kałem z tego szamba i wyspierdalaj. Dobra. Ale już nie robiąc siebie łacha. Nie robiąc siebie łacha, przechodzimy do sorry. Myob.org. Co to jest? Myob.org. Jako literówki to nie bardzo. Dobra, wchodzimy w game, to już akurat wiadomo. O kurwa, aż mi to z wrażenia. A klikamy gra. No Jezu, to się dzisiaj włączy. Nie dość, że wczoraj, znaczy dzisiaj na odcinku moim w WhatsAppie się niemożliwy tablet się tak ciął, miał tylko o 10 maksimum, nie. Się to jeszcze tutaj na internecie świetnie. No Jezu, co za logika tego, no Jezu, już dupę. Oczywiście wpisujemy, jak już skończyliśmy i się nas łaskawy tablet, komórka załadowała. Klikamy. Ja pierdzielę, nie, ja nie mogę z tego tableta, nie mogę z niego, co to za gówno. I nas się tak pewnie nagra. Ja żartuję, to nie miało być, że Minecraft Pocket Edition, tylko Plagu.inc. No Jezu! Nie, no nie wyrobię. Nie wyrobię.
Jeszcze mi kurwa w brzuchu burczy. Weź spierdalaj pan. No spieprzaj. A ty włączaj. No nareszcie. Wpisujemy. No szybciej. Plagu.inc. Widzę nasz łaskawy telefon lub tablet. Raczej. No, raczy się włączyć. Ja napisałem plagu, a nie planu. Nie no, ja nie mogę z tego. Dobra, na ten odcinek będzie dłużej trwał niż ten odcinek z woda, bo tego ja nie chcę raczej włączyć. No włączę się cepie. Dobra, i potem jak już włączymy to wybierajcie sobie, czy chcecie z modem, że macie wszystko blokowane, czy chcecie z modem, że macie tylko dodatkowe wirus zablokowane. Ja biorę wirusa, kurwa. Ja biorę tryb już wszystko zablokowane, oczywiście na komputerze, tylko w to gram. Nie wiem, może nagram kiedyś. Może nagram, nie wiem, może tak, może nie. Dobra, jak wszyscy wiedzą, nie wiedzą. Gra bardzo mało wymaga. A może sobie weźmiemy bez tych modów. Dobra, weźmiemy tylko teraz tak.
Jezu, ten filmik już trwa 6 minut za długo minut. 6 minut, kurwa, co ja mówię. Długie. To ile zmieniam, bo ten niemożliwy jest możliwy. I niemożliwie wkurza. Nawet z wrażenia spadł. Komunikat ze strony Android. Spierdalaj. Wciągają tylko ludzi. Jezu, już sobie pobrałem, kurde, security jest 60 mi przeszkadza. Kurwa, już kurczę, na serio będę jeść. Zrobię cień. Zrobię cień. Ale to jest już po cięciu. No niestety, jak sobie widzicie, Plagu.inc nie chcę instalować, ale to nie patrzcie na to. Ale weźcie mi na słowo. Weźcie mi na słowo. Pieprzaj. Weźcie mi na słowo. Ta gra się pobiera, bo już ją kiedyś stąd pobierałem. I spróbuję na następny odcinek nagrać już odcinek z tego. Dobra, dzięki, cześć, na razie.